Ten czas to niesamowity sprawdzian dla administracji Joe Bidena. Joe Bidena, którego rocznica pierwsza rocznica zaprzysiężenia właśnie w tych dniach mija. No i cóż, okazuje się, że przywódcy świata Władimir Putin testuje Joe Bidena właśnie w tym momencie, właśnie w pierwszą rocznicę jego wyboru z jednej strony, ale również Joe Biden testuje Putina, mówiąc sprawdzam, mówiąc jest sto tysięcy wojska na wschodniej granicy Ukrainy i teraz, drogi Władimirze, coś zrobić musisz, bo wczorajsze wystąpienie Joe Bidena właśnie o tym mówiło. Mówiło o bardzo silnych sankcjach w stosunku do Rosji, jeżeli Rosjanie rozpętają kolejny front wojny z Ukrainą, jeżeli Rosjanie wejdą, czy to pełnoskalowo, czy w inny sposób na Ukrainę właśnie. A z drugiej strony, no cóż, Joe Biden ma do pozamiatania, mówiąc kolokwialnie, bardzo dużo rzeczy na własnym podwórku, bo amerykańskie społeczeństwo w tych dniach do spokojnych nie należy. Kolejna pandemia koronawirusa to również sprawa, którą Amerykanie żyją. No i cóż, ta pierwsza rocznica Joe Bidena jako prezydenta Stanów Zjednoczonych faktycznie jest pełna różnorakich wydarzeń, bo nakładając na to jeszcze jeden aspekt, to znaczy nieustępującej krytyki Donalda Trumpa w stosunku do Joe Bidena na stanowisku prezydenta Stanów Zjednoczonych, okazać się może, że po tym pierwszym roku prezydentury Joe Bidena Ameryka wcale nie będzie bardziej zjednoczona, ale wręcz przeciwnie, bardziej podzielona, podzielona jak nigdy dotąd.